Na podstawie umowy zawartej 30 listopada 2023 roku pomiędzy Skarbem Państwa a Powiatem Ropczycko-Sędziszowskim Oddział Przygotowania Wojskowego w Zespole Szkół im. ks. dra Jana Zwierza w Ropczycach został objęty dofinansowaniem w ramach dotacji celowej. Dotacja udzielona została na realizację zadania polegającego na zakupie pakietów ubiorczych ucznia Oddziału Przygotowania Wojskowego, który rozpoczął naukę w klasie pierwszej w roku szkolnym 2023-2024 oraz wyposażenia specjalistycznego dla Oddziału Przygotowania Wojskowego. W ramach dofinansowania każdy uczeń Oddziału Przygotowania Wojskowego otrzymał indywidualne pakiety ubioru, w skład którego weszły takie elementy jak bluza, spodnie, koszulka, bluza ocieplana, beret, rękawice, plecak taktyczny oraz regulaminowe oznaki. Natomiast szkoła otrzymała wyposażenie specjalistyczne służące do realizacji programu szkolenia wojskowego. Wyposażenie specjalistyczne obejmuje m.in. repliki pistoletów i karabinów, kabury, maski ochronne, saperki, kamizelki taktyczne, kurtki oddychające, hełmy ochronne wojskowe, kompasy, radiotelefony, lornetki, latarki, przybory do walki wręcz, komplet do kwalifikowanej pierwszej pomocy, nosze medyczne czy stazy taktyczne. Całkowity koszt realizacji zadania wynosi 128 500 zł, w tym dotacja 102 800 zł.